Pierwsza emisja jenerał. I tutaj doskonałe prążki, doskonała świeżość emisyjna tego banknotu przy jedynie złożeniu go w pół, gdzie garb tego złożenia widzimy tutaj z tyłu. Poza tym przepięknie, z tego co widzę, innych tutaj pobocznych złożeń nie ma. To centralne jest może dość wyraźne, ale bez przetarć, naturalna, mocna kolorystyka, żadnej konserwacji, numeracja sześciocyfrowa. Piękna, okazowa sztuka. Bardzo, proszę Państwa, bardzo rzadka emisja w takim stanie, gdyż o ile generała, czyli tą drugą emisję, jeszcze czasami można w takim stanie spotykać, więc tam gro kolekcjonerów przynajmniej jeszcze do niedawna czekało na te sztuki zupełnie idealne. Tak tutaj mamy już do czynienia z dużej klasy rzadkością, szczególnie pod względem takiego stanu zachowania. Zdecydowanie polecamy.